Statystyki są zatrważające. Niemal połowa nietrzeźwych kierowców nie zdaje sobie sprawy, że w ich organizmach utrzymuje się alkohol, który spożyli dnia poprzedniego. W całej Europie nietrzeźwi kierowcy stanowią olbrzymi problem. Dlatego stworzony został jednorazowy alkomat Alkohit Start, który ma za zadanie w szybki i dokładny sposób skontrolować kierowców. Ten film pomoże lepiej zrozumieć zasady działania alkomatu oraz jego instrukcję obsługi. Alkohit Start to łatwy w obsłudze alkomat jednorazowego użytku, którego dokładność została potwierdzona licznymi renomowanymi certyfikatami. Zanim jednak przedstawimy sposób jego działania, spójrzmy, jaki wpływ ma alkohol na organizm człowieka. Zacznijmy od tego, jak przebiega proces wchłaniania alkoholu przez organizm. Zaraz po spożyciu alkohol trafia prosto do żołądka, nie podlegając żadnym przemianom chemicznym. Z żołądka przechodzi przez ścianę jelita cienkiego i dostaje się bezpośrednio do krwioobiegu. Alkohol poprzez krew przenoszony jest do wszystkich części ciała. Do wątroby, płuc i do mózgu. Na wysokości płuc odbywa się wymiana gazowa pomiędzy krwią a powietrzem. Oznacza to, że poziom alkoholu w powietrzu staje się proporcjonalny do poziomu alkoholu we krwi. Przyjmuje się, że stężenie alkoholu w wydychanym powietrzu jest około 2 razy mniejsze niż we krwi. Zgodnie z tym polskie regulacje prawne określają dwie wartości maksymalnego dopuszczalnego poziomu alkoholu u kierowców. Jest to 0,2 promila we krwi, co jest proporcjonalne do 0,1 mg na litr w wydychanym powietrzu. Alkohol szybko wchłania się do krwi, natomiast jego eliminacja zajmuje znacznie więcej czasu. W zależności od warunków fizycznych człowieka alkohol może być eliminowany w tempie od 0,1 do 0,2 promila na godzinę. Dlatego mierzenie poziomu alkoholu w odstępach półgodzinnych może dać różne wyniki.
Poziom alkoholu zależy również od tego, w jaki sposób alkohol jest konsumowany. Przy nierównomiernym spożywaniu alkoholu organizm potrzebuje więcej czasu, aby go wyeliminować. W tym czasie resztki alkoholu, który spożyliśmy, znajdują się jeszcze w ustach, przez co alkomat może wykryć wyższy niż rzeczywisty poziom alkoholu. Należy jednak pamiętać, że spożyty alkohol dostanie się do krwiobiegu dopiero po określonym czasie. Dlatego pomiar poziomu alkoholu powinien być wykonywany co najmniej 20 minut po ostatnim spożyciu alkoholu. Spójrzmy teraz na zasadę działania alkomatu Alkohit Start. Balonik i tester stanowią dwa zasadnicze elementy potrzebne do przeprowadzenia dokładnego pomiaru. Tester jest aktywowany poprzez ściśnięcie końcówek do momentu, aż poczuje się opór. Balonik poprzez niebieski ustnik służy do zgromadzenia ściśle określonej ilości wydychanego powietrza niezbędnej do precyzyjnego pomiaru. Aktywowany tester umieszczany jest w ustniku nadmuchanego balonika. Powietrze wypuszczane z balonika wchodzi w kontakt z reagentem znajdującym się wewnątrz testera. W tym momencie zachodzi reakcja chemiczna. Reagent zmieni kolor na zielony, jeśli w wydychanym powietrzu znajduje się alkohol. Każdy alkomat zapakowany jest w woreczek. Szczelnie zamknięte opakowanie zapewnia badanej osobie bezpieczeństwo i higienę użycia. Aby wyciągnąć alkomat, chwyć w obie ręce końcówkę woreczka i w prosty sposób rozerwij. Następnie wyciągnij balonik z opakowania. Tester znajduje się w zakładce w górnej części balonika. Badana osoba musi nadmuchać balonik jednym dmuchnięciem. Ustnik posiada zawór zwrotny, zatem powietrze samo nie wydostanie się z balonika. Następnie należy aktywować tester poprzez ściśnięcie jego końcówek tak, aż poczuje się opór.
Tester należy połączyć z balonikiem, umieszczając niebieską końcówkę testera w niebieskim ustniku balonika. Teraz należy wypuścić powietrze z balonika za pośrednictwem testera. Zwraca się przy tym uwagę, aby wylatujące powietrze nie było kierowane na ludzi bądź zwierzęta. Wynik testu interpretuje się poprzez obserwację zmiany koloru na testerze. Jeżeli kolor się nie zmienił, oznacza to, że w wydychanym powietrzu nie ma alkoholu. Gdy pojawia się kolor zielony, ale nie przekracza on linii na testerze, to poziom alkoholu w wydychanym powietrzu jest mniejszy niż 0,2 promila. Jeżeli kolor zielony dotarł do linii na testerze, to stężenie alkoholu wynosi 0,2 promila. W przypadku, gdy kolor zielony przekracza wyznaczoną linię, to stężenie alkoholu jest wyższe niż 0,2 promila. Alkohit Start jest precyzyjny i higieniczny, dlatego uzyskał wiele certyfikatów i jest używany przez policję. Aby uzyskać więcej informacji odnośnie alkomatów Alkohit Start, prosimy o kontakt z naszą firmą.